Szanowni Państwo, film ten jest przeglądem tego, co w gminie działo się w ostatnich miesiącach i co dzieje się aktualnie. Nie jest to relacja z otwarcia, ale przedstawienie roboczego obrazu działań. Za blisko 200 tysięcy złotych, najszybciej jak było można, wykonaliśmy prace najbardziej użyteczne dla każdego mieszkańca. Były to m.in. kopanie rowów, równanie dróg dojazdowych do pól, czyszczenie przepustów. Praktycznie w każdej wiosce miały miejsce te prace. Roboty ziemne wykonywane były przez wynajęty sprzęt. Czasami proste działania wymagają specjalnych uzgodnień. Tak było w Ciuślicach, gdzie konieczne było porozumienie z Wodami Polskimi. W Będziakach przebudowujemy dwie drogi wewnętrzne. Dofinansowanie pochodzi z Polskiego Ładu. W Ośrodku Zdrowia będzie działać samonośna obudowana platforma pionowa dla osób niepełnosprawnych. Pod tą nazwą kryje się winda. Projekt ma służyć mieszkańcom w dostępie do funkcjonujących gabinetów lekarskich, kardiologicznego i pulmonologicznego, a w przyszłości do rehabilitacji. Rozbudowa infrastruktury społecznej w Cieszkowach to złożone zadanie. W ramach projektu zostanie wybudowany plac zabaw, altana rekreacyjna, scena z zadaszeniem. Drugi fragment projektu to budowa garażu przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszkowach. Trzeci element to wykonanie utwardzonego pobocza pokrytego kostką oraz udrożnienie rowów wzdłuż drogi. Rozpoczęły się prace przy modernizacji ujęcia wody w Mękarzowicach. W pierwszej kolejności wykonano przepust i udrożniono rowy wzdłuż drogi dojazdowej. Zakończenie prac to lipiec 2025 roku. Największym projektem jest zagospodarowanie terenu przy Grodzisku w Stradowie. Pomysł zrodził się jeszcze w poprzedniej kadencji. W tym roku podpisaliśmy dodatkowe uzgodnienia. Zostanie wykonany budynek informacji turystycznej, duża ażurowa altana, która może być wykorzystywana także na konferencje naukowe i spotkania plenerowe. Powstanie parking dla samochodów osobowych, zostanie zagospodarowane źródełko u podnóża grodziska. Wyznaczone szlaki piesze, podest pozwalający bezpiecznie wejść na koronę grodziska, szlak biegnący pięknym wąwozem w stronę Kopaniny, gdzie powstaje plac parkingowy i platforma widokowa.
To kompleksowe zagospodarowanie terenu wokół największego zabytku naszej ziemi powinno wzbudzić jeszcze większe zainteresowanie naszym terenem i stanie się naszą piękną wizytówką. To bardzo nowoczesne i piękne wizualnie przedsięwzięcia. Oprócz prac ziemnych i dużych projektów realizujemy inne zadania o charakterze kulturalnym, oświatowym i społecznym. Między innymi strefa kibica, kino pod gwiazdami, turniej dzikich drużyn, pikniki rodzinne, wszystkie imprezy organizowane we współpracy z mieszkańcami naszej gminy. Niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem były dożynki gminne, do przygotowania których włączyły się wszystkie organizacje i mieszkańcy. Tak duże zaangażowanie naszego środowiska przerosło moje oczekiwania. Bardzo cieszę się, że wspólnie możemy tworzyć takie wydarzenia i z serca Państwu za to dziękuję. Na koniec proszę pozwolić mi na osobistą refleksję. W lipcu odbyła się uroczystość upamiętniająca rozbrojenie w 1944 roku posterunku żandarmerii niemieckiej w Czarnocinie. Dla mnie to była wzruszająca chwila, bo oprócz Tadeusza Antosa, drugim dowódcą batalionów chłopskich biorących udział w akcji, był mój stryjek Józef Bochnia. Proszę mi wierzyć, naprawdę bardzo doceniam współpracę z wszystkimi mieszkańcami naszej gminy. A co przed nami? W tym tygodniu rozstrzygnięcie dwóch przetargów na przebudowę drogi w Mękarzowicach i zakup koparko-ładowarki. Zakup koparko-ładowarki wydał mi się rzeczą bardzo potrzebną. Rozmawiałam o tym z Państwem radnymi i doszliśmy do wspólnego wniosku, że pozwoli to zaoszczędzić pieniądze, to po pierwsze, a po drugie koparka będzie w stałej dyspozycji Urzędu Gminy. Pojawiają się nowe konkursy. Zespoły ludzi, pracownicy urzędu, audytor energetyczny, projektanci pracują cały czas nad dokumentacją, która będzie potrzebna do złożenia wniosku. Złożyliśmy już wniosek o termomodernizację 3 szkół podstawowych wraz z wymianą źródeł ciepła. Przed nami kolejne wnioski na termomodernizację budynków administracji publicznej, na meliorację, na magazyny energii, jak również na modernizację sieci wodociągowej. Dużym wyzwaniem dla nas będzie uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej. Przed nami spotkania i projektowanie przestrzeni w Sokolinie w ramach projektu Smart Village.
Szanowni Państwo, ile z tych projektów uzyska pozytywną ocenę, czas pokaże. Niemniej jednak pragniemy pozyskać każdą przysłowiową złotówkę dla dobra naszej gminy. Drodzy mieszkańcy, zgodnie z obietnicą pragnę, aby nasze działania były transparentne, aby mieszkańcy na bieżąco byli informowani o tym, co dzieje się w gminie. W ubiegłym tygodniu dotarł do Państwa biuletyn, a moja wypowiedź jest jego uzupełnieniem. Proszę Państwa o wszelkie sugestie, będziemy o nich rozmawiać i wspólnie podejmować decyzje.